No i jesteśmy, słuchajcie, w drodze do rączki, dlatego że dzisiaj kolejny projekt nas, na nas czeka. Tym projektem będzie nic innego jak czołg. Jest to propozycja, słuchajcie, z komentarzy. Jak zwykle dziękuję wam bardzo, słuchajcie, za pozytywny odbiór poprzedniego odcinka. Fajnie, że się spodobało, bo no jednak poświęciłem więcej czasu niż, zwy- niż zwykle. Słuchajcie, dzisiaj robimy czołg. Dzisiaj robimy czołg, ale to będzie czołg wydmuszka, ja go tak będę nazywał. Dlatego, że no niestety, ale nie jesteśmy w stanie zrobić mechanizmu strzelania w tej, w tej grze. Tak mi się przynajmniej wydaje, chyba że o czymś nie wiem, chyba że macie jakieś patenty, jak można zgliczować coś, żeby strzelać, to, to możecie napisać. W każdym bądź razie ja o żadnych takich nie wiem, dlatego zrobimy po prostu czołg taki wizualny. No i to będzie czołg na kółkach oczywiście, no bo nie mamy gąsienic w tej grze. Ale słuchajcie, fajnie jakbyśmy mogli taki czołg chociażby postawić przed domem, żeby sobie stał i każdy sąsiad, który będzie chciał nam katalizator ukraść, żeby wiedział, że jak wejdzie, to już nie wyjdzie i to wcale nie, nie pogryzie go pies. No ale słuchajcie, jak każdy projekt zaczynamy, chyba każdy, dużą część projektów zaczynamy, słuchajcie, od zakupów, no bo musimy, słuchajcie, z czegoś tutaj ten y, nasz czołg poskładać, tak? No i co? My, słuchajcie, dzisiaj będziemy raczej działać na profilach, nie będziemy kupować rurek, bo rurki ostatnio cały czas były, a profile nam lepiej, że tak powiem, się sprawdzą przy robieniu ścian do naszego czołgu, dlatego że one są właśnie takie płaskie. E, tylko zastanawiam się, jakie byśmy chcieli, czy grube, czy cienkie. Weźmiemy trochę takich, trochę takich. E, powiem wam szczerze, przyznam się, że nie mam za bardzo pojęcia, jakbym chciał to zrobić, bo... No bo nie myślałem nad tym jakoś bardzo. Mam takie w głowie, że chcę zrobić czołg. No niby mam jakiś tam pomysł, jakby to zrobić, ale no to nie jest, kurczę, powiem wam, jakoś tak dopracowane na maksa w mojej głowie. Dlatego no może być różnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że w ogóle wyjdzie. Raczej wyjść raczej wyjdzie, bo nie, nie spodziewamy się, słuchajcie, żadnego jakiegoś takiego specjalnego działania po tym, więc tutaj nie ma czegoś takiego jak na przykład z przyczepką, tylko raczej tutaj jest mowa o tym, żeby to wyszło jakoś wyglądowo, żeby to jakoś chociaż trochę przypominało ten czołg, a nie jakiś, nie wiem, kurczę, U F O czy coś. Od razu was uprzedzę, słuchajcie, że mam dzisiaj trochę katar, więc jakbym gdzieś tam nie wyciął jakiegoś, nie wiem, pociągnięcia nosem lub co gorsza jakiegoś wydmuchiwania nosa, aczkolwiek mam nadzieję, że czegoś takiego nie pominę, to wybaczcie, no jakoś tak trochę mnie katar dzisiaj złapał i, i no, no, a słuchajcie, film musi być, film musi być, nie możemy tak bez filmu. No i drogi widzu, jeżeli jesteś nowy lub jeszcze nie subskrybujesz, to bardzo ci proszę o zostawienie subka, dlatego że mam taki cel, żeby do końca roku dobić dziesięć tysięcy subków. No i po prostu będę wdzięczny bardzo, jeżeli zostawisz tego subka. No a słuchajcie, już tutaj koniec yy, żebrania, lecimy, słuchajcie, sobie robić nasz czołg. Mam nadzieję, że się uda. A, no i oczywiście, widzowie, będziemy robić sobie ten czołg na naszym samie tutaj, dlatego że no sam, do sama można przyczepić płyty, a ja bym nie chciał robić znowu ścian i podłóg z, z, z belek czy coś, jak w poprzednim odcinku, bo mogłoby to zająć sporo, bardzo.
dużo czasu. To sobie pomyślałem, żeby zrobić tak, że tutaj zrobić taką wypustkę w tę stronę, tak na równi z kołami i tu walnąć podłogę. Oczywiście tak, żeby nie, nie haczyło nam o koła, wiadomo. Do, te, do, do czołgu oczywiście bardziej by się przydały takie duże koła, byłyby lepsze. Tylko problem jest taki, że nie mamy lepszego silnika, więc z tymi kołami ten sam nie pojedzie za bardzo. Więc zrobimy na tym, ale to będzie taki, słuchajcie, czołg zwiadowczy w takim razie, bo to na kołach to wiecie. No, więc słuchajcie, zrobimy sobie tutaj takie, taką podłogę. Pyk. Tu będzie oczywiście wejście, będziemy sobie wchodzić. No tutaj niestety też nie mamy drzwi, więc to będzie musiało być otwarte, będzie, musi, będzie musiała być dziura po prostu. No i tutaj, tutaj sobie, słuchajcie, troszeczkę podniesiemy, zrobimy taką do przodu trochę wypustkę, żeby zrobić taką skośną płytę. Oczywiście nie taką skośną płytę, że do spychania, jak robiliśmy w poprzednich projektach, tylko po prostu, żeby tu było zaostrzone, tu będzie musiało być okienko właśnie, żebyśmy widzieli cokolwiek. No i na górze zrobimy sobie oczywiście wieżyczkę jakąś i działo. Wiem, że ja tak wam tak rysuję kursorem, musicie sobie wyobrazić, mam nadzieję, słuchajcie, że macie bujną wyobraźnię. No, ale słuchajcie, zaczynamy i chyba sobie zacznę, słuchajcie, od tego właśnie tutaj, bo to, to, to będzie chyba najłatwiejsze. Chodzi o to po prostu, że żeby jakoś to zacząć, tak, żeby jakoś rozpocząć. sześćdziesiąt cztery centymetry, no dobra, mogą być sześćdziesiąt cztery centymetry. Utniemy sobie taki profil na sześćdziesiąt cztery centymetry. No i ogólnie, słuchajcie, możliwe, że jutro się pojawi jakiś odcinek z takiego normalnego granka w O H V. Nie spodziewajcie się czegoś nie wiadomo jak, że tak powiem, specjalnego czy coś, ale tak sobie ogarnąłem, że możemy zrobić odcinek z ogarniania właśnie takich mniejszych rzeczy. Czy wyścigi chcę ogarniać? Nie wiem, ale może jakieś właśnie tutaj puchary sobie ogarniemy, w sensie puchary wójta, ewentualnie zrobimy sobie jakieś, zajmiemy się kurnikami, o, no, też, też jest to jakiś pomysł, słuchajcie. Dobra, ale my w takim razie tutaj teraz musimy to przymocować. Dobra, no i niech będzie tak. Sobie teraz przyspawamy to. O, super. Jeszcze tutaj po drugiej stronie, oczywiście to nie będzie widoczne, tak, bo to będzie pod blachą, ale no fajnie jest to zrobić równo, bo na tym, na, na tym później będziemy, słuchajcie, kłaść właśnie blachę. I słuchajcie, skomplikowane może być to, że po prostu będziemy musieli zrobić właśnie ściany, bo to musi być czołg, to nie może być dziurawy czołg, tak? Czy, dobra, no tutaj będzie musiał być dziurawy, ale no chodzi o to, że ten czołg jakby, no musi być okryty jak najbardziej, dlatego mam nadzieję, że te blachy nie będą takim problemem, jeżeli chodzi właśnie o y, zabudowę. No i dobra, i tutaj potrzebujemy jeden dwadzieścia pięć, tak? No nie pokazuje nam niestety długości. No i dobra, idziemy sobie przymierzyć, zobaczymy, czy będzie pasować. No i to jest najgorsze, to jest, najgorsze jest to właśnie obracanie tutaj, powiem wam, że no może się blokować okoła na przykład i będzie problem, żeby to zamontować. Zobaczcie, o, nie jestem w stanie tym ruszyć. Nie jestem w stanie też tego za bardzo obrócić jakoś, żeby to, wiecie, przymierzyć tak bez przymierzania, że tak powiem. O, dobra, udało mi się. Słuchajcie, teraz to obrócimy. Okej, dosuniemy tu, spoko. No i chyba jest git. Kurde, robię czołg w O H V, no to jest, to jest, słuchajcie, to jest niemożliwe po prostu.
Dobra, przyspawamy sobie jeszcze drugą płytę teraz. Dobra, teraz musimy, słuchajcie, zrobić obudowę. I zastanawiam się, jak to zrobić, bo to, kurczę, może być... Hmm. Zrobimy sobie, słuchajcie, z przodu tutaj i e, dopiero wtedy zaczniemy myśleć nad resztą, bo... No wydaje mi się, że to będzie ok, tak? Żeby, żeby zacząć sobie, słuchajcie, tutaj właśnie od przodu i potem te takie miejsca, które nam zostaną, e, żeby je po prostu wypełnić. Dobra, mamy dwie takie już przyspawane. E, teraz będziemy musieli zrobić taką e, skośną. Prawda jest, słuchajcie, taka, że tak naprawdę potrzebujemy tylko jednej takiej belki, bo to i tak się z, ze sobą nie zespawa. I teraz tak, jak sobie damy to, powinniśmy móc to obrócić oczywiście i dać w dół, tak żeby to było skośne. O, coś takiego zrobić. No i super. Teraz to przyspawać i musimy, słuchajcie, dać tam płytę jakąś. Tylko pytanie jaką? Czy taka płyta nam wystarczy? Czy ona będzie, nie wiem, za długa, za krzywa, za prosta? No to będzie problem pewnie z, przy, z przymiarką tego, no bo tutaj nam oczywiście blokuje, słuchajcie. O, dobra, słuchajcie, udało się jakoś to dać tutaj. Czy to nam będzie ocierać o koła? Jezu, proszę, powiedzcie, że nie będzie ocierać o koła, bo to tak dobrze. Okej, tutaj nie ociera i tutaj też nie ociera. No w sumie jak po lewej nie ociera, tutaj też nie powinno, ale dobra. No powiedzmy coś takiego zrobimy sobie. Żeby nam nie haczyło też, nie? Bo co to będzie za czołg, który nie będzie potrafił jeździć. Czasami jest ciężko, słuchajcie, coś przyspawać dobrze, ułożyć, bo nam o coś blokuje, więc no musicie być wyrozumiali. Aha, no i mi odpadło, no to nieźle, ja się tyle męczyłem ze spawa- z ułożeniem tego. I słuchajcie, dobrze, że nie dałem po tej stronie belki, bo już wiem, że jakbym przymierzał tą blachę tutaj, to bym się irytował przez to, żeby mi ta belka blokowała. Byłaby milimetry, nie wiem, wyżej, inny kąt by miała i by mi blokowało. Dlatego no, wystaje tutaj nam pasek, ale no trudno, tak? Jakby ważne jest to, że mamy z przodu taki, taki armor zrobiony fajny. Dobra, teraz musimy, słuchajcie, zrobić jakoś tutaj ten armor, nie? Przydałoby się. No przydałoby się może pomierzyć też. Czekajcie, gdzie mam metr? Też czekajcie, czy... Nie, nie trzeba tego mierzyć. Ja mam pomysł, jak to zrobić. Czekajcie, zwalniemy na trzydzieści sześć, tak samo jak zrobiliśmy te z przodu. Patrzcie, mamy trzydzieści sześć, to trzydzieści sześć sobie teraz damy tutaj. No i patrzcie to. Teraz możemy zrobić sobie coś takiego, że tutaj damy blaszkę yy, i będzie ściana. Ewentualnie jeszcze możemy zrobić yy, taką belkę w tę stronę, żeby tutaj też zabudować jakoś lekko. No ale to zobaczymy, słuchajcie. Yy, Zróbmy sobie, czekajcie, nie wiem, może drugą trzydzieści sześć? Dobra, spawamy tutaj, super. I trzeba, słuchajcie, sprawdzić, czy ta belka nie będzie nam teraz psuć jakiegoś jeżdżenia, więc od razu wsiadamy, sprawdźmy sobie to. Nie, dobra, jest super. Jeździmy, skręcamy. Wszystko jest w porządku, super. To chciałem zobaczyć. No i teraz tak, teraz będziemy potrzebowali, słuchajcie, płyty. Eee, tylko jak, jak, jak długiej tej płyty?
No i teraz tak, teraz musimy tą płytę, słuchajcie, wpakować. O nie, nie przewidziałem tego, że tutaj teraz będzie nam wadzić po tej stronie, bo chciałem to zrobić po tej stronie, no ale trudno. Zrobimy, słuchajcie, w takim razie po tej. Tylko że no wciąż mi to będzie wadzić. O, no i patrzcie, dlatego ja uważam, że to na przykład blokowanie elementów, jak one kolidują z czymś, jest strasznie głupie. Zobaczcie, że, że jakby nie jestem w stanie obrócić tego, ani nie jestem w stanie tego jakoś ułożyć tak, żeby mi nie kolidowało, a chcę tu dać taką pionową płytę. No i to jest, e, no słabe, no. Ale dobra, słuchajcie, ja wiem, jak to zrobić. Kurczę, no będzie krzywo, nie podoba mi się. Nie jestem w stanie, słuchajcie, tutaj dać równo tej belki, niestety. Widzicie, zostaje taki kawałek. Ech, no dobra, trudno, no, no robimy jak się da, słuchaj. No jeszcze, ojej. Nie, no, słuchajcie, cięcie tych blach tak, żeby one były równe. Zobaczcie, że na przykład ta jest za wąska, nie? W porównaniu do tej na dole. Ale ciężko się tnie, jak nie macie pomiarów, bo, znaczy pomiarów. No mamy pomiary, ale nie jesteśmy w stanie w żaden sposób sobie tego zaznaczyć, a kiedyś było tak, że podczas cięcia mieliśmy pokazane, jaka długość będzie na przykład no po ucięciu i no dało się, słuchajcie, to fajnie zrobić, a teraz niestety nie mamy. No dobra, no działamy, słuchajcie, działamy, słuchajcie, jak się da, tak? Działamy jak się da, robimy tak jak się da. Yy, trudno, po prostu, trudno. Jeżeli coś nie, nie działa, to musimy sobie z tym jakoś radzić. No dobra, słuchajcie, tutaj to jak na razie jakoś tam działa. Yy, zobaczymy sobie, słuchajcie, wejdziemy do pojazdu, w sensie do sama i zobaczymy, na jakiej wysokości my tutaj um, potrzebujemy okienko. To jest no dosyć wysoko, dosyć wysoko, słuchajcie, tak więc musimy sobie blachę jeszcze tutaj wpakować. Jeszcze powiem wam, że ten projekt też jest taki dosyć wymagający, bo jest bardzo dużo takiego przymierzania tutaj. Dobra, mamy płytę i teraz ją musimy, słuchajcie, tutaj przymocować i to będzie hardcore teraz, dlatego że... O, jednak... O nie, słupek mi blokuje, czekajcie. Jakoś spróbuję to tak dać, żeby to móc obrócić. Musimy ją delikatnie, słuchajcie, przyciąć, bo jest za szeroka. Więc wyrzucamy to. No słuchajcie, wreszcie po piętnastu cięciach mi się udało to dopasować. Masakra, dobra. Ale mamy zrobiony taki front. Fajnie to wygląda nawet. Nie no, po podoba mi się, tylko... No nie, no, no podoba mi się, nie ma co się czepiać. Tylko mam, mam wrażenie, słuchajcie, że trochę tak dużo przestrzeni tu będzie, nie? To taki czołg trochę nie czołg. Jakby, jakbyśmy mieli takim czołgiem jechać, to już byśmy pewnie nie jechali, ale no, no nie jest źle, nie ma co się czepiać. Chociaż kurczę, widzowie, ja nie pomyślałem, jestem głupi, bo patrzcie to. Przecież ja mogę to wywalić, zrobić po prostu takie skośne rusztowanie, na przykład do tej wysokości.
Potem tutaj wyrównać, tutaj gdzieś zakończyć i dać zrobić na górze wieżyczkę. A ja się bawię w jakieś takie dziwne, nie wiem co nawet. Czekajcie, utniemy sobie to. No i patrzcie, nawet jakbyśmy teraz sobie tutaj dali taki profil, powiedzmy. Pyk, sobie go trochę obrócimy. No to sobie będzie szła ta blacha tak do góry tutaj. I tu jest idealna wysokość w sumie, żeby może nawet to jakoś, tak powiem, zakończyć. I zacząć robić już wieżyczkę, nie? W sensie, czy wieżyczkę. No trzeba oczywiście wyrównać, zrobić dach i tak dalej, ale, ale będzie chyba lepiej w ten sposób to zrobić. I ładniej to będzie wyglądało. Dobra, musi być tak, słuchajcie. Tutaj do góry nie będę dawał, bo będzie szpara, więc no, musi być w ten sposób. Przyspawamy sobie to, oczywiście. Ja wiem, że to wygląda, jakby było za wysoko, bo nam zasłania wszystko. Ale spokojnie, sprawdzałem. Zobaczmy. Ciąć. O, widzicie? Jest idealnie. Patrzcie, i tutaj teraz troszkę do góry. Trzeba to zabudować. Zrobić dach i będzie, słuchajcie, super. Będzie git. Dobra, dach musimy zrobić, słuchajcie, sobie z płyty. Pytanie, czy taka cała płyta nam starczy? Eee, czy nie? Wait. Czy w ogóle to będzie jakoś wyglądało z tą płytą? Dobra, no w taki sposób to przyspawamy, słuchajcie. Bierzemy sobie spawarę teraz. Eee, no i co? I będziemy chyba robić od razu wieżyczkę, tak mi się wydaje. O, elektroda mi się skończyła. Chyba że lepiej może byłoby pierw zrobić boki, potem wieżyczkę w sumie. No ale dobra, słuchajcie, teraz trzeba tak. Yy, teraz trzeba zrobić, przydałoby się zrobić ścianki tutaj jakieś. No dobra, słuchajcie, to ja mam pomysł, jak to zrobić. Zrobimy sobie tą belkę tak pod skosem tutaj. Obrócimy sobie ją w ten sposób, tak żeby była tu pod skosem i pod skosem damy płytę po prostu. Ile ona w ogóle ma? Ona ma jeden dwadzieścia pięć? Nie, ona ma jeden czterdzieści pięć, czyli ona będzie za długa, trzeba ją, słuchajcie, przyciąć. O Jezu, no właśnie, tylko cięcie tych płyt jest tragiczne. To jest przez to, że nam nie pokazuje, słuchajcie, długości podczas cięcia. Utnijmy sobie może gdzieś tyle. Dobra, ile ona ma? Teraz jeden trzydzieści dwa. No to jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Co ja zrobiłem? Jak mi to ucięło? No nieźle, nie? No to kurde, dobre, dobre. Tak miało być, tak miało być. Jezu, już myślałem, że mi całka, ca-, całkiem ta, ta zniknęła płyta. Ale znowu mi źle ucięło. Nie tak jak chciałem. No nie wytrzymam, no mi zwęża tą płytę. Ja nie chcę zwężać tej płyty, cholera, no. No nie da się po prostu, nie da się. Jakby... Nie, nie ogarniam po prostu. Nie obrócę tego, no nie obrócę, no ale kurde, no nie, nie tnie mi tak jak ma mi ciąć, no cholera, no dlaczego mi tego nie tnie tak jak ma ciąć? Bo mi tnie jakoś w ogóle w inny sposób totalnie, przecież przymierzam dobrze.
No jeszcze mi płytę zniknęło gdzieś, no. Nie no, nie wytrzymam, słuchajcie, zaraz po prostu, no. No bez kitu, no zniknęło mi płytę, słuchajcie. A nie mogę teraz sobie przyzwać z powrotem, dlatego że przez przypadek podniosłem tego głupiego pręta. Spokojnie, Hoowlik, nie wyrzucaj komputera jeszcze przez okno, bo szkoda komputera. Yy, dobra, no w takim razie, no kurde, no nic, no zostaje mi, żeby tą płytę wykorzystać jakoś. Miejmy nadzieję, że da radę ją uciąć normalnie, a nie będzie... Zniknęła mi druga płyta. Dobra, no mam nową płytę, kupiłem i miejmy nadzieję, że tym razem nic mi nie poznika, bo szlak mnie trafi, słuchajcie, jak mi znowu zniknie. Jezus, no nie wytrzymam. Bierz mi tą bożkę stąd. Nie, no nie, nie jestem w stanie, słuchajcie, bożki zdjąć ze stołu, nie? To jest po prostu już niemożliwe. To, to już jest... Cholera, no jak? No weź mi tą bożkę podnieść. No ja rozumiem, że to jest interakcja z pieprzonym stołem, ale weź mi tą bożkę z tego stołu. No ale dobra, powiedzmy, że niech będzie tak, o, taka, taka płyta tutaj. Taka, powiem wam trochę, ten czołg nie, nie, nie przypomina czołgu, ale... To nie, nie przeze mnie, tak? Ja bym to zrobił super ładnie, gdyby się dało, słuchajcie, yy, te części, że tak powiem, blachy, nie blachy dopasowywać tak jak się chce, a nie, że nam blokuje coś. Yy, bo to jest, słuchajcie, to, że tak koślawo wygląda, to jest tylko i wyłącznie wina, wina tego, że... No, że nie jesteśmy w stanie po prostu tego przymierzyć tak, jakbyśmy chcieli. I, i cały czas nam coś blokuje. Eee, myślę, słuchajcie, jak tu z tyłu zrobić. Czy walnąć po prostu jakiś taki pionowy słupek do dołu i na to ściankę, czy musiałbym taką, taki filar w sensie zrobić z, z właśnie tego profilu i z, no i tak na długość jeden dwadzieścia pięć właśnie. No możemy to niby tak przys-, przyspawać w taki sposób. Wydaje mi się, że byłoby ok. Pytanie, czy chcemy to do dołu, czy... O. Chyba tak do góry wolimy, tylko to też będzie trochę wystawać nam. Nie no, zrobimy tak, będzie git. Chyba. Wygląda nawet dobrze, nie? Już tutaj mamy, mamy osłonięty od przodu yy, silnik. Wiadomo, że tutaj no przydałoby się to zabudować, tak? Silnik przydałoby się zabudować. Słuchajcie, za ten projekt to się łapeczka należy, bo to już dwie godziny na nim siedzę i to tak bez ściemniania, bez zaokrąglania. Dokładnie dwie godziny cztery minuty.
Dobra, i patrzcie to, słuchajcie, patrzcie, jak to wygląda. To, wygl- to wygląda nawet dobrze, kurde, to, wygl- to dobrze wygląda. Podoba mi się. Tylko jeszcze po tej stronie musimy zrobić. I czy ja będę miał więcej takich płyt z napisem paint? Tu mam jedną i tutaj no to nie, nie jest paint. Znaczy jest, ale jest... Yy, kurczę, no kupę ma na sobie, no. Teraz słuchajcie tak, walniemy sobie tutaj e, jakąś taką e, właśnie jakiś, no jakiś tutaj profil. I co, i zakryjemy sobie z tyłu ten, ten nasz silnik chyba. No długa jest ta płyta, tylko właśnie pytanie, jak chcemy, czy chcemy, żeby ona tak nam tu całkiem zakrywała i żeby to coś takiego powstało, czy wolimy, żeby ona była krótsza. Spróbujmy zrobić ją krótszą trochę. No teraz jak ona tak nie będzie wystawać, to mam wrażenie, że to trochę lepiej będzie wyglądało. Wiadomo, dalej brakuje tej możliwości ucięcia kątów w tej płycie, w sensie tych rogów, żeby to ona nie była taka ostra. No ale no to, to jest jedyny sposób w sumie, jaki możemy to zrobić, tak sensownie. No i co, słuchajcie, mamy zrobiony tył, mamy tutaj jakby, no tak tutaj nie musimy chyba zabudowywać tego, nie wiem, czy jest sens to zabudowywać tutaj. To chyba zostawimy sobie, słuchajcie, tak odkryte, bo to tak w sumie też fajnie wygląda, moim zdaniem. Jak to tak zabudujemy, to to będzie taka jedna wielka blacha, a tak to tutaj widzimy, że to jest jakiś stelaż, to jakoś to podtrzymuje fajnie. No i co, wejdźmy sobie może do tego naszego czołgu, jak to wygląda tutaj w środku. No tak, tak normalnie, no, normalnie bym powiedział. I zrobimy sobie, słuchajcie, tę te, te, tą wieżyczkę w końcu. Zrobimy sobie tą wieżyczkę, słuchajcie, kwadratową. E, tak na wysokość, nie wiem, po trzydzieści centymetrów wydaje mi się, że będzie ok. Teraz tak, musimy sobie wejść tu na górę i no gdzieś tutaj chyba, nie? Tak, tak na środku mniej więcej. Chociaż wiecie co, może zrobimy taką trójkątną tą wieżę. Że patrzcie, damy sobie kolejny słupek tutaj, o, w ten sposób i połączymy sobie to blachą wszystko. No i w sumie może to nawet spoko wyglądać. No i teraz musimy sobie, słuchajcie, zrobić blachy. Eee, no tylko właśnie, kurczę, no nie, nie przemyślałem tego, że nie będziemy mogli zrobić trójkątnej blachy na, na górę. A, czyli ostatecznie i tak wyjdzie kwadratowa ta wieża. <laughs> No kurde. Chciałem zrobić coś in, ina, inaczej i, i widzicie, jak to wychodzi. No, no nie wychodzi właśnie. O, no i git. Kurde, słuchajcie, idealnie, patrzcie to. To się nazywa skill. Dobra, trzeba to przycią- przyciąć, przyspawać teraz. Żeby nam nie odpadło. No i potrzebujemy więcej takich blaszek jak tutaj teraz. No i dobra, widzowie. Mamy wieżyczkę skończoną. Yy, mamy tutaj obudowany silnik z tyłu. Wiadomo, to jest tak biednie obudowany, ale jest. Yy, mamy też tutaj jakiś taki armor, żeby wiecie, jak, no, jakby, jak będzie z tego kątu strzelane, to jebie i się odbije.
No tutaj ciężko będzie tak całkiem zabudować, też trzeba pamiętać, że musimy jakoś wchodzić do naszego czołgu, a już jest taki problem, że tylko stąd się da wejść. Tam się nie da. Mógłbym to zabudować, co prawda, skoro od tej strony się nie da wejść. Ale tak jest przynajmniej symetrycznie, jakkolwiek. No i słuchajcie, została nam ostatnia rzecz. Zamontowanie lufy na naszym czołgu. Pytanie, jak długą tą lufę chcemy. Tylko słuchajcie, przytniemy sobie tą rurę trochę, żeby ona nie była za długa. Tylko pytanie ile? Też niedużo, tak trzydzieści pięć sobie utniemy może. Wydaje mi się, że jak tyle odetniemy, powinno być ok. O! No i super, patrzcie, idealnie. I to mi się podoba, no, to, to mi się podoba. Ale ja mam jeszcze taki jeden szczegół, który sobie damy tutaj, słuchajcie, za chwilę. W sensie szczegół, tak, taki fajny pomysł, żeby to zrobić e, już jako taki detal bardziej. Tylko chwila, bo muszę znaleźć... A może być i to. Albo nie, czekajcie. Zrobimy sobie z tego. Tutaj weźmiemy to, pyk. Tutaj o. Albo nie, tutaj damy może. A, chociaż gdzie... Nie, no tutaj niech będzie o, pyk. Niech będzie tak. I weźmiemy sobie, słuchajcie, stąd takiego jakiegoś pręta. Może być ten, żeby też za cienki nie był. Tylko pytanie, czy ja to tak, słuchajcie, przymocuję, no bo to będzie... No to jest blacha, nie? Więc ona nam się raczej tak o będzie układać. No chyba nie przymocuję tak. No dobra, no to powiedzmy, że to jest, słuchajcie, karabinek taki, o. Mały. No i, i mi się, słuchajcie, podoba. Ja uważam projekt za skończony. E, oczywiście przejedziemy się, słuchajcie, może, albo inaczej. Pierw, pierw pokażę wam, słuchajcie, z każdej strony, jak to wygląda. E, jest dużo szpar. Jest to taki czołg, bardziej taki, no nie wiem, jak go nawet nazwać, ale taki z odzysku bym <laughs> powiedział. Odpalmy sobie go, przejedźmy się naszym czołgiem, jest nasza lufa tutaj. Czy nasz czołg jeździ? Jeździ. Nasz czołg daje radę, słuchajcie. Patrzcie to, jedzie nasz czołg, kurde. Szkoda, że nie strzela, jakby mógł strzelać, byłby lepszy, słuchajcie. Ale kurde, na jakąś apokalipsę zombie czy coś, to by się nadał, no. Dobrze jest, mi się podoba. O, driftuje nawet. To jest y, czołg spotter, słuchajcie, to jest lekki czołg do spotowania. Kołowy czołg. No i co, no ja uważam, słuchajcie, za, że projekt jest udany i powiem wam, że ja bym... Spodobało mi się robienie tego czołga, czo, czołga, czołgu. Tylko problem jest taki właśnie, że no, przez niektóre mechaniki to jest naprawdę ciężkie i gdyby dało się troszkę lepiej te przymiarki spawania robić i ucinać kąty na przykład tych blach i tak dalej, na pewno by to wyglądało tysiąc razy lepiej, można byłoby się bardziej postarać, żeby to tak fajnie wyglądało, gdyby też nie było tej kolizji głupiej, która jest przy przymiarce, że jak yy, klikacie, żeby przymierzyć i wam jakaś część koliduje, to nie możecie ją obrócić, żeby ją dobrze ustawić. E, no ale co, no, na, na takie standardy w sumie O H V chyba jest okej, nie? No mi się wydaje, że można to, słuchajcie, zaliczyć. Tak więc no jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o jakiejś łapeczce, komentarzu przede wszystkim yy, i o subku, a ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.